Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to konecka firma zajmująca się obrotem nieruchomościami. Specjaliści zapewniają wsparcie przy sprzedaży, kupnie czy wynajmie. Wszystkie szczegóły znajdziecie na www.quickhousenieruchomości.pl. Telefon 722 012 002. Biuro mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich. W środę 29 maja miała miejsce kolejna sesja Rady Powiatu Koneckiego. Najciekawszymi głosowaniami podczas niej były te dotyczące statutu powiatu. Radni zdecydowali o rozszerzeniu zarządu o jedną osobę. Zachęcamy do obejrzenia sesji w całości. Link do zapisu wideo znajdziecie w naszym portalu tkn24.pl. Podczas sesji nieobecni byli radni Jasiński, Plech, Świerczyński. Wiadomo już, że Krzysztof Jasiński zdał mandat radnego, by być wiceburmistrzem Końskich, a jego miejsce prawdopodobnie zajmie Adrian Pękacz. Tutaj czekamy jednak jeszcze na decyzję komisarza wyborczego oraz samego kandydata. Na początku sesji miało miejsce sprawozdanie z działalności między sesjami, które wygłosił starosta Grzegorz Piec. Podczas głosowań bardzo ciekawym fragmentem był ten z decyzjami dotyczącymi statutu powiatu. Najpierw radny Wiesław Skowron złożył wniosek o zmianę jednego z paragrafów w statucie. Były wicestarosta chciał, by w statucie znalazł się zapis, że członkami zarządu mogą być tylko osoby należące do Rady Powiatu. Tym samym chciał on prawdopodobnie ubiec kolejne kroki radnych. Za tą propozycją było jednak tylko czterech radnych: Skowron, Kubicki, Zbruk i Weinberger. Pozostali byli przeciw lub wstrzymali się od głosu. Brak poparcia dla propozycji Skowrona oznacza pęknięcie wśród radnych nowego powiatu. Podczas sesji w ogóle nie było Roberta Plecha, a Mateusz Zając był przeciwny temu wnioskowi. Chwilę później dokonano zmian w statucie, zwiększając liczbę etatowych członków zarządu powiatu koneckiego o jedną osobę. Jej wybór nastąpi natomiast prawdopodobnie na kolejnej sesji i wszystko wskazuje na to, że będzie to osoba spoza rady. Radni wytypowali do zarządu powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej starostę Grzegorza Pieca i wicestarostę Jarosława Staciwę. Inne głosowania przebiegły bez większych emocji, przechodziły przy wsparciu koalicyjnych radnych. Po przerwie podczas sesji dokonano wyborów członków komisji. I tak przewodniczącą komisji rewizyjnej została Dorota Duda. Składy poszczególnych komisji wyglądają następująco. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji Aleksandra Śmietana, Robert Plech i jeden wakat. Budżetu, Rolnictwa i Oświaty Alina Gąszcz, Anna Weinberger, Grzegorz Jóźwik, Beata Zbruk, Wiesław Skowron, Dariusz Banasik i jeden wakat. Komisja Praworządności i Bezpieczeństwa Publicznego Danuta Leśniewicz, Dorota Duda, Marian Domagała, Paweł Pękala, Michał Cichocki, Mateusz Zając i jeden wakat. Do wymiany zdań doszło podczas wątku dotyczącego założenia klubu PiS w Radzie. Przewodniczący Rady Powiatu Grzegorz Jóźwik poinformował, że do biura Rady wpłynęło zgłoszenie o zarejestrowanie klubu radnych Prawo i Sprawiedliwość. W klubie znaleźć by się miało 8 radnych. Z tą informacją nie zgadzał się Kamil Kubicki, który byłby poza tym klubem. Kubicki podkreślał, że tylko on może w powiecie koneckim dysponować nazwą partii Prawo i Sprawiedliwość jako jej pełnomocnik i rejestrowanie takiego klubu przez inne osoby jest niezgodne z prawem. Z tym zdaniem nie zgadzał się natomiast wicestarosta Jarosław Staciwa. Prosił on o przedstawienie aktu prawnego, który mówiłby o tym, że grupa 8 radnych nie może takiego klubu założyć. Sprawa została nierozstrzygnięta i być może będzie miała swój dalszy ciąg.
Pod koniec sesji był czas na różne sprawozdania, wolne wnioski oraz zapytania radnych. Dorota Duda dopytywała o możliwość przebudowy newralgicznych skrzyżowań w mieście Końskie. Mateusz Zając pytał zaś o skrzyżowanie w Wólce, gdzie kilka dni temu doszło do poważnego wypadku. Doszło do spięcia między radnym Zającem a dyrektorem Zarządu Dróg Powiatowych Stanisławem Mościńskim w tej sprawie. Podczas sesji przedstawiono także raport o stanie powiatu koneckiego za 2023 rok. Zachęcamy Państwa do obejrzenia tej obszernej części sesji w całości, a link znajdziecie w naszym portalu www.tkn24.pl.